Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos.
Duchu, duchu, przyjdźże do nas. Wyhodujem pomidoras.
I pamiętaj, o, dobrze, dobrze.
Habuluja? Je, o kuźwa.
Masz dobry bo <laughs> Grafton.
Ty chodzisz? Chodzisz?
Co?
Chodzisz?
<laughs> Co chodzę?
Czy chodzisz? Ruszasz się!
A.
Widzisz mnie?
Ej! Wow! Wow, co się stało? Czekaj, dlaczego ja jestem taki niski? No nie rozumiem tego.
Chcesz profesjonalistę, czy amatora?
Zabij się. <laughs> Nie. Czekaj chwilę.
Mam wszystko.
Skopiuję. Poczekaj tu na mnie. Włączone. Cienie, miętkie. A.
Miętkie. Ci zaraz tam miętkie.
Ej, co tu się stało?
Fu.
Będę na razie niski.
Dobra.
Jak Chiny.
Dobra, witam.
Wow! Ale światło! Jezu!
Witam, drogi Państwo, w kolejnym odcinku z Phasmophobii, sezon drugi.
Oj!
<laughs> Z Deodokim.
Pamiętacie mnie?
Ja nie wiedziałem, że to się skończy.
O! Ale bydgoszczańska.
Ale ciemność!
Gdzie my jesteśmy?
Ale ciemność tu jest.
Ale tu jest fajnie.
Ale ciemność.
Dobrze, że kupiłem tą grę. Co?
No, ty na z wanu nie wyszedłeś, dosłownie.
Z wału?
Wanu!
Co z wału?
Wanu. Dobra.
Ajajaj. Ej, Hamalanna Hinumanna, ocal świę, zapomniałem latarki.
Czy co tam, nie wiem, bezpieczniki.
O mahamaliwo, światło, podpalę tego miśka, podpalę.
Nie znam się. Nie jestem elektrykiem.
Obróć się. Piwo. Gdzie jesteś? Drzwi się zamknęły. Popatrz przez okno. Ej! Ej!
Co?
Ej!
Widzisz mnie?
Coś za mną stoi! Pomóż mi!
Piksele!
Jezu, otwieraj te drzwi!
Pamiętam.
Drzwi się nie...
Sól? Dobra, wszystko jest.
Co?
Stary na weselu.
Zapalniczki się przydadzą?
Wysadził korki znowu.
Otwórz mi drzwi!
Czy ty byłeś w ścianie przez chwilę? W ścianie. Byłeś. W ścianie.
Nie, nie wyłączył się.
Aż mi się ściany włączyły. Hej, kibel! Hej! Hej! Ej, Teksas!
Piątka! Kurde.
Słyszałem drzwi!
Dobra. Profesjonaliści jesteśmy tutaj.
O Boże, to ty! Ej, nie!
Zdjęcie. Czekaj, to... Zdjęcie.
Nie wypuszczę cię! A! Co się stało?
<laughs> Nie mam pojęcia. Użyłeś.
Boże, święty, chodź tu!
O nie, hantuje! On hantuje, on hantuje, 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 idzie za mną, idzie za mną, idzie za mną, kurde, pomocy.
Jezu! Wiem!
I'm dead, dead. Odciski palców widziałeś?
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Co?
O!
Były Twins, jakim prawem?
Jezus Maria!
A nie, w sumie ma sens, to były Twins.
O, się przestraszyłem.
Same.
Ej, pyta, pa, te zdjęcia! Widzisz te?
<laughs>
Tu się dusisz. Tu jest super twoje zdjęcie. Tu nie wiem, co to jest. Radio.
Takie szumy.
O Jezu, te radio działa!
Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos.
Co jest? Co jest? Co jest?
Ale słodka. Idziemy.
Hej! Hej! Hej!
Idę.
Impreza!
Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty.
Jej! Co widzisz?
Twoje... Ciebie.
Jak? Co? Ej!
No w ogóle gdzie to jest?
Wow, ale kubek. Witam, będziemy dziś robić fuittę! Nie pal, nie pal. O Jezu, a tu pamiętam, ten wiatrak, to go dal. O Jezus Maria!
To się da włączyć. Fajne.
Włącz, bo gorące dni są. Teraz. No nie baw się tym, bo ci zaraz zawalę w ten nos. Będziemy dzisiaj robić o taką... Zabiję cię.
<laughs>
Daj mi te piwo. Odsuń się! Odsuń się!
O, dobra.
Duszę cię będę. Dusić cię będę.
To duch. Duch, kurde.
Słuchaj, to nie... A!
Tak rzecz. Nie. Kuchenne rewolucje.
To nie, wkurzyłeś mnie, wychodzę.
No to
Zadowolony jesteś z siebie? Zadowolony? Zadowolony?
A ty a nie wyjdziesz, wyjdziesz.
Nie wejdziesz! No kurde, no jak?
O.
Wyłączę ci prąd.
Co? <laughs> Nie. Ja ci tam włączę ci prąd.
Nie bij.
<laughs>
Tam mnie nie znajdzie.
Już sasypa. Nie! Nie zawał.
Jezu!
Grove Street.
Grove Street.
Home.
Home. At least it was before.
Zwykłe.
Prosty, o Boże.
To nie jest Grove Street. To nie jest Grove Street. Nie.
Z tej strony, wstawaj. No, nie otwieraj tych drzwi, Grażyna.
No.
Tu stawaj, tu.
<laughs> Gdzie?
Tu, tu, tu. No i gdzie idziesz? Tu, gdzie stoję teraz. Czy ja tam nie stoję? Gdzie ty idziesz? Jest. Jezu! O, lampa. Nie no, autyzm. Zostaw te auto, Stefan. Nie no, idę po ciebie. Halo? Halo, Adam? Leki idealne dla mnie. Mam hałę!
Nerwie ducha, potem światło.
Mam jedzenie! Gdzie ty jesteś?
Ta gra nie znosi świateł.
Auto.
Ja w 4K gram.
Co?
W domu.
Grałeś w 4K?
Tak.
Ej! Ej! Grzej tą grzałę!
O. Się pali. <laughs> Ty w ogóle trzymasz.
By były. Czekaj, bo ja nie zaznaczyłem! Zabij się!
Nie. Więc dziękuję Państwu za oglądanie. Zapraszam do kolejnych produkcji.
Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos.